Z tej strony BartiPL, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Igrzysk Śmierci. Akurat dzisiaj na Hypixelu gram. Ja tu do góry bym sobie wlazł. Tam skrzynka czy dwie będą na pewno. Akurat tu nie ma żadnych klas niestety. Nie da się nic kupić. No pewnie nawet V I P a tu nie ma, wam powiem. Więc ja ten serwer z tego powodu bardzo lubię, bardzo mi się podoba. No ale skaczemy. O, widzę skrzynkę na drzewie, tylko do niej wątpię. Ajdź. Za nisko. Biorę sobie hełm. Kolejną skrzynkę, co tu będzie? Spodnie i czapka i coś tam, coś tam. Okej, tu jest kolejna skrzynka. Wszystko może się przydać, wam powiem. A całą nową zbroję już wam powiem. Naj, najlepszą można mieć chyba diamentową, ale to są bardzo rzadko, bardzo ciężko się znajduje. Ok, skrzynka się odnawia zaraz. No co mam już... Ok, odnowiła się. Uuu, nawet dobrze. I tu łuk na szczęście działa. Szkoda, że mam taką broń, a nie inną. No ale niech będzie. Ok, wszystko biorę na razie. Potem będę <clears throat> śmieci odkładam. Uff, ale uciekł. Panie, nie sprintuj tak. Mi się zaraz jedzonko skończy. No uciekaj, uciekaj. Moja skrzynia. Czemu wszyscy mnie się boją? Tak tu parę ciosów trzeba dawać. Sorry za stukanie, ale wybaczcie. O, komuś się... Chyba musi ktoś zjeść. O, o, jeszcze jeden raz by było.
Szybciej. Go, go, Power Rangers. O nie! <laughs> Czy wy to widzieliście? Aj, ci nie miałem cela. Dwóch się bije, trzeci korzysta. No ja nie mogę trafić w nikogo. Muszę się tu lepiej przygotować, bo z takim mieczykiem to nie bardzo wam powiem. No tu już lepsza skrzynka, o wiele. Oś ty chamie jeden. Tak, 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 to zobaczymy. No i my... Tak się bawimy? No. A teraz życie musi mi się odgenerować. Mam strasznie niedużo. I sobie... Wow, jakie tu rzeczy miałeś. Coś mi lepszego miałeś? Chyba nie. Zaraz się deathmatch zaczyna. No prawie nic nie mam takiego. Już nieraz miałem lepsze rzeczy, a teraz coś słabo z tych skrzynek dropi. Żelazny miecz jest. Kamienny też wezmę, bo może ktoś skorzystać na tym. Ono ma diamentowy. Cheaterka, patrzcie jaka sprinta ma. Wątpię, żeby znalazły tu miksturkę, jeśli w ogóle są. Jaka cheaterka. Dobra, tam już chyba próżniłem. Deathmatch za czterdzieści sekund. trzydzieści pięć, no. Więc się zaraz zaczyna. Jaka cheaterka. Jak se sprinta włączyło z diamentowym mieczem, to ja nie wiem. Już nie powiem, że na jednej z moich serii prawie mi się udało zenchantować spodnie na knockbacka i na sharpness. No ja nie, ja nie kłamię. Mówię prawdę. Może niektórzy pamiętają z jednego odcinka, nie wiem, czy to był na YouTubie, czy nie. Nie wiem, czego... Dobra, deathmatch. No i sobie polazła. A nie.
Oni się strzały odbijają. Asia! Ciekawe, czy mogę pisać. No nie mogę. A szkoda. No nie wiem, jak się tu zalogować. Mam z tym problem. To była chyba coś z Polski. Asia Cheaterka. Będzie tytuł filmu najpewniej, jeśli nie zapomnę. Ale jak? Od niej się nawet strzały odbijały. Nie wiem, czemu sprint mi się wyłączył, a skrzynka była pusta. No, no, co za chamy. Czemu nie łaźcie za mną? Taki, taki drop ze skrzynek to, to, to było na starych igrzyskach. Ten, kto teraz ma siekierkę, nawet drewnianą, to tu jest rządzącym. Tak mi nic nie zrobicie, dobrze o tym wiecie. Akurat ja w P V P jestem lepszy najpewniej od was. To ale jak Asia z diamentowym mieczem, to i tak jej chyba z... dużo serduszek zebrałem. Dobra, skrzynki się zaraz odnawiają. Jeszcze tą opróżnię. Śmiecie. Tu nie ma? Jest. A tu też same śmiecie. O, coś założę mogę? Nie, buty tylko są lepsze. Okej, odnowiły się... Nie, siedem. Tu? Nic nie. Uuu, jak dobrze. Ty, coś mam farta. Teraz. Się dopiero po raz pierwszy chyba skrzynki odnowiły. A ja już mam dużo rzeczy, wam powiem. Już mam cztery punkty. Nawet klata by mi się jakaśkolwiek przydała. To i tak dobrze. Na środek nawet się nie waży iść. Tam będzie taki P V P, że nie wiem co. Dobre strzała, ale przydałby mi się jeszcze łuk. No, widziałem kogoś. Na szczęście lód jest po mojej stronie mocy. Nie, chyba mi się zdawało.
Już dwa ciosy dostał. Trzy. Dzięki za odrzut. Pewnie było... Dwóch się bije, trzecia skorzysta. A tu chyba mi się wydaje, że zbroja... O, dwie skrzynki. Jest niezniszczalna. Ty jesteś słaba w P V P, co ty robisz? Panie, panienku. To jest dziewczyna. Ej, no co? Ale to niemożliwe, ona dostała więcej razy. No by musiała być na koksie. Widzieliście, ile razy ona dostała? Mieliśmy takie same, ona miała lepsze te zbroje i tyle. A w tym odcinku się z wami będę żegnał. Subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie, więc na razie, cześć!